Siedemnaście, osiemnaście,
Licz dobrze, ile mamy.
Ojej, do wiadra waży?
dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden,
Wszystkim liczymy z wiadrem.
Wiadro.
dwadzieścia dwa,
Aha, tak jakby wiatr złapany.
Tak.
dwadzieścia trzy,
No.
Gdzie mamy?
Teraz idź patrz na wagę, jak Jacek waży.
kilo czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt pięć, tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć.
tysiąc czterysta czterdzieści. Może być. Łowi się fajnie, co? Kto chce zostać wędkarzem licencjonowanym? Rączka do góry. Z papierami. Tak? Bardzo mi miło z tego powodu. Zgłosicie się, ci co nie mają jeszcze legitymacji wędkarskiej, do siedziby naszego koła. Pana Łukasza proszę o wręczanie nagród.
Gratulacje w imieniu pana burmistrza, moim własnym. Rozwijaj się, łów coraz większe, większe i większe.
Pasuje zdjęcie robić. Gdzie jest ten
Pasję swoją rozwijaj.
nasz reporter?
Maciek Pyrć, drugie miejsce.
Proszę, panie Maćku, gratuluję drugiego miejsca.
Zyg Mateusz.
Ile? trzydzieści siedem było, tak? No to ja mam prawie trzydzieści siedem lat. Jeszcze w swoim życiu chyba tyle nie nałowiłem, co ty dzisiaj w jednym dniu. Gratulacje.
Gratuluję, żebyś urósł i duże ryby łowił, żebyś był lepszy niż ten twój tato. Gratuluję.
Żebyś była lepsza od taty.
Żebyś była lepsza od taty.
I puchar za największą rybę.
O właśnie, i to jest puchar za największą rybę, za tego leszcza, wręczam ci.
A tam sędzia.
Ale to później zrobimy całej grupie jeszcze.
Tak? Zbiorowy?
Później będziemy robić też takie jeszcze rodzinne wszyscy.
Chodź prezes tu.